Universe, Reset z tej strony, co w pudełku? Space Marines Commander. Pudełko zawierające jedną figurkę. Przejdźmy do tego, co jest w środku. W pudełku znajdziemy instrukcję zawierającą 4 warianty złożenia figurki i grafikę z pudełka, standardową kalkomanię, 4 podstawki i dwie wypraski. Pierwsza wypraska zawiera rękawicę energetyczną, pazury energetyczne, miecz energetyczny, Chainsworda, dwa bicy, przód od Power Armora, plecak, plasma guna z plasma pistol, przepraszam, z lunetą, dwa razy kombi bronie, jedna to bolter z plasma pistolem, druga to melt gun z pistoletem bolterowym i bolter szturmowy. Tył od Power Armoru z adamantynowym płaszczem, sztandar i nóżki. Druga wypraska zawiera pistolet bolterowy, pistolet w kaburze, dwie ręce, parę bitsów, w tym żelazną aureolę, trzy główki, Purisila i 6 naramienników, w tym jeden z krzyżem terminatorskim i drugi z insygniami inkwizytorskimi dla deathwatchowców. Jeżeli chodzi o to pudełko, to nie zawiera ono dużo elementów, jednak są to elementy, których w większości nie znajdziemy w innych zestawach, dlatego warto kupić, żeby skonwertować parę figurek z tego zestawu. Ogólnie zestaw bardzo, ale to bardzo fajny. To by było na tyle. 40k Universe mówił dla Was Reset. Dzięki za uwagę.